Tak, siemano. 9 luty, niedziela, godzina 11:25. Pogoda jak na luty nie przystało. Patrzcie, okulary przeciwsłoneczne 9 lutego. Jadę na Pniowiec. No jak zwykle standardowo Pniowiec, mój ulubiony. Blisko, solówka kolejna. Jadę na godzinę 12, bo dzisiaj jest zlot w Mielnie i o godzinie 12 jest bicie rekordu. Do zobaczyska. No i to by było na tyle. Zamorsowane w pięknych, słonecznych warunkach, co widzieliście chyba na filmie. Fajnie, fajnie było. Godzina 12 punktualnie. Także mogę na odległość dołączyć się do bicia rekordu. Nie wiem, ile w Mielnie ludzi zamorsowało, ale jak wrócę do domu, to się dowiem. Także fajnie, fajnie. Pozdrawiam też osobę. Była osoba przejazd rowerem. Tam jak mnie zobaczyła, to się zatrzymała, chwilę porozmawialiśmy. Także pozdrawiam cię, kolego, jak to oglądasz. No, także na tyle. Dzisiaj na tyle. Szybki, spontaniczny wypadzik do pobicia rekordu. Do zobaczyska.